Cześć! Jesteśmy teraz w małym miasteczku, nieopodal Bolonii, troszeczkę za Weroną. Jest to dokładnie Reggio Emilia. I może tutaj część z Was zaskoczy, ale można by powiedzieć, że to miasteczko jest w pewien sposób, ma związek z Polską. A to właśnie dlatego, że w tym miasteczku powstały niegdyś słowa do naszego hymnu. Oczywiście jak Józef Wybicki pisał te słowa, to jeszcze wtedy była to po prostu pieśń Legionów Polskich we Włoszech. Dopiero po jakimś czasie stało się to hymnem Polski. No i myślę, że to jest dość ciekawe, bo samo miasteczko jest naprawdę niewielkie, kameralne, jakby to powiedzieć, lekko senne. W zasadzie jak wczoraj wieczorem tu przyjechaliśmy, <laughs> to przeszliśmy wzdłuż, wszerz i mieliśmy wrażenie, że wszystko obejrzeliśmy. Dzisiaj również tak jest. Część sklepów jest zamknięta. E, mają siestę albo e, już są zamknięte. <laughs> E, bo niektóre na przykład pracują tylko od ósmej do trzynastej. W sumie to mają całkiem fajnie. E, a teraz właśnie po południu już zapełniają się kawiarenki. Widać, że wszyscy przyszli na małą kawę popołudniową. No, my też zjedliśmy smaczny obiad. Właśnie jesteśmy po smacznym obiedzie. Ja miałam małe pierożki ze szpinakiem, a Michał miał takie ciekawe kluseczki z sosem grzybowym. Ogólnie jak z, do tej pory we Włoszech, jak zawsze było pysznie, bardzo smacznie i bardzo sycąco. No i teraz właśnie tak sobie chwilkę pochodzimy po tym uroczym, niewielkim miasteczku. Tak, w sumie dobrze zrobi taki spacer po dotychczasowych miastach, po których się biegało, było ogromne, był tłum turystów. No to teraz mamy taką chwilkę wytchnienia. Pozdrawiam Was gorąco. Pamiętajcie o łapkach do góry. <laughs> Pa, pa!